Dzień dobry, witam Was u Amatora w kuchni. Święta, święta i święta, Wigilia. Dostałem taką propozycję, aby zrobić specyficzną zupę. Siemieniotka to się nazywa. Nigdy tego nie jadłem. Jada to u nas w rodzinie tylko teściu, więc postaram się to przygotować w sposób zjadliwy. Co nam będzie do tego potrzebne? Bardzo mało, bardzo mało, słuchajcie, składników. Będą nam potrzebne konopie, ziarna konopi. Jak to wygląda, już Wam to pokazuję. Przypominam, nigdy tego nie robiłem, a kosztując nie przypadło mi to do gustu. <laughs> Ale postaram się to zrobić tak, aby było dobre. Posiadam taki dosyć duży worek tego. Jest około 1,5 kilograma do 2 maksymalnie tych konopi. I to wygląda tak. Takie ziarna. Proszę bardzo. Co z tym muszę zrobić? Pierwsze co, to przesypiemy to do garnka. I zaleję wodą, tak aby przykryć całość ziaren, i będziemy gotować na wolnym ogniu jakieś 2 godziny, aż te ziarna zaczną pękać lub do momentu, gdzie widocznie zaczną pękać. A dalej to już Wam pokażę. Ach, zobaczcie, jak się gotuje. Podczas gotowania jest taka dla Was rada, aby kilka razy odlać tą wodę i dolać świeżej, tak aby pozbyć się z ziaren goryczy. Goryczy, która jest w tych ziarnach. Także kilka razy przelejmy i dodajmy świeżej wody. Także ja to teraz odcedzę, naleję świeżej wody i znów zagotuję.
I na nowo gotuję. I tak zrobię 2-3 razy. Zobaczcie, po 2 godzinach i przelewania tej wody nasiona zaczęły pękać. Widzicie to białe tutaj. Paruje. O, tutaj mamy takie pęknięte ziarko. No i to powinno się teraz w sumie, gdy one tak popękają, ale widzę, że część nie jest popękana, więc odleję tą wodę w tej chwili i takim tłuczkiem będę to ucierał. Zobaczę, czy przez sitko da radę plastikowe, ale sądzę, że mogę prędzej sitko zniszczyć, niż ja to przetrę. Dlatego też w pierwszej wersji odcedzę tą wodę, spróbuję z sitkiem zrobić, przetrzeć. Jeśli się nie da, to utłuczemy to w garnku, przelewając, słuchajcie, zawartość tego ziarna czystą wodą, może być gorąca, tak aby wydobyć z tego takie mleczko. No to co, działamy. Widzicie to białe, ciężko to idzie, natomiast wydobyłem z tego taki kolor jest tej wody. Ja tutaj częściowo dałem tej wody i cały czas zabieram z garnka, przelewam i co chwilę właśnie tak, żeby za dużo wody znowu nie wlać. Ale sądzę, że ten drugi sposób będzie chyba szybszy i spróbuję to ugnieść. Także jeden sposób jest, natomiast no dosyć to musi trwać. No to drugi sposób. Jedziemy i ugniatamy. No powiem wam, roboty trochę jest. Nie wiem, być może trochę za krótko to robię, ale rozgnieciemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Za chwilę wam pokażę. No i tutaj były dwie metody. Proszę bardzo, wydobyłem tyle, przelewając. Tu była metoda na ubijanie. Dodawałem wody, później przecedzałem przez to sitko.
No i druga metoda, pierwsza metoda to jest właśnie przecieranie. Przecieranie i stopniowe przepłukiwanie tej zawartości, która jest wyciśnięta. No i słuchajcie, no w ten sposób sobie to będę robił. Nie będę Wam mieszał w głowach. Zobaczymy się, jak będę miał to wszystko zrobione. I ta metoda jest najlepsza. Ucieramy i przelewamy. Ja już tutaj mam to mleczko uzyskane właśnie z tego ziarna. Elegancko. Najlepszy sposób. Rozcieramy i przelewamy. Namęczyłem się troszeczkę z tym tarciem tych kulek. No ale jakieś tam mleczko z tego wyszło, zaraz Wam pokażę. I teraz dalsza część zajęcia, więc teraz już tylko wystarczy przyprawić i to wszystko. Takie mleczko jest z przecierania i przelewania wodą, więc teraz to zagotuję, dodając do tego jedną całą cebulę, aby wydobył się smak właśnie z tej cebuli. Później ją wyciągniemy. Doprawimy cukrem, pieprzem i solą. A ja dodatkowo jeszcze na odrobinie masła zeszklę cebulę i wrzucę ją właśnie do tej zupy. I to będzie wszystko. Także przyprawiamy według gustu, tak jak Wam smakuje. Tymi trzema składnikami. Zacznę od cukru. Tu mam około 1,5 litra tego wywaru. Dam na razie jedną łyżkę. Pomieszam. Od razu pieprz. Tak jak powiedziałem, wszystko do smaku. I skosztuję, jak to zaraz smakuje, czy nie będzie za słodkie czasami, bo słodkie też będzie niedobre. Niewyczuwalna ilość cukru, więc będzie druga łyżka.
Jeszcze można oczywiście do tego dać słodką śmietanę albo tak jak teściu u mnie jada, no to mogę dolać odrobinę mleka, tak aby po prostu miało troszeczkę jeszcze jaśniejszy kolor. Dobra, test. O, dwie łyżki były. Teraz odrobina soli. Dam pół łyżki. No i sądzę, że jest wystarczająco dobre, jeśli to ma tak smakować. Poczekam, aż się zagotuje i wydobędzie się smak z cebuli. Zupa jest doprawiona. Poczekam jeszcze trochę, niech się gotuje ta cebula w tym mleku, w tej zalewie oczywiście. Ja tutaj mam odrobinę cebuli na maśle, tak aby to miało jakiś konkretniejszy smak. Więc teraz dodam, nie za dużo, bo to wigilijne danie. Także naprawdę odrobina tej cebuli na maśle i to praktycznie będzie wszystko. Dobrze doprawiona, tak mi się bynajmniej wydaje. Także zobaczyliście, jak wykonałem, bynajmniej starałem się wykonać tą siemieniotkę, to danie wigilijne, świąteczne. Natomiast podajemy ją z uprażoną kaszą jęczmienną, także jakiś woreczek czy osobno w naczyniu sobie uprażyć kaszę, zalać zupą. No i delektować się tą siemieniotką. Życzę Wam smacznego. Mnie kosztując w miarę to jakoś podchodziło, aczkolwiek nie przepadam za tą zupą. Wiem, jak kiedyś próbowałem, jak teściowa robiła teściowi właśnie tą siemieniotkę, ale mnie do gustu to nie przypada, więc nie wiem, nie znam innych wersji, jak się to robi, ale to jest taka naprawdę najprostsza, tradycyjna siemieniotka. Także tyle wiem z opowiadań i tak to starałem się przekazać, ugotować tutaj w rodzinie. Pozdrawiam Was serdecznie. Amator w kuchni. Trzymajcie się, cześć.